Czy kiedykolwiek czułeś się przytłoczony, jakby cały świat naciskał tylko i wyłącznie na ciebie, a ty nie miałeś kompletnie siły, aby sobie z tym w ogóle jako tako poradzić? I tak właśnie wyglądały moje dni, dopóki nie odkryłem mindfulness po prostu. I dziś opowiem Ci, jak generalnie mindfulness, czyli prosta sprawa, zmieniła moją zdolność do zarządzania sobą, do zarządzania stresem, presją i takim nieustannym pościgiem. Więc będzie fajnie, zapraszam. Bo kiedyś stres był takim trochę moim codziennym towarzyszem. Terminy, oczekiwania innych, własne ambicje, które są dosyć wysokie i wszystko to sprawiało, że nie mogłem złapać oddechu ani w ogóle odpocząć. Jakby niezależnie ile robiłem, jak robiłem, zawsze się czułem taki zestresowany, zmęczony i niezadowolony. I wtedy usłyszałem o mindfulness. No ja na początku oczywiście byłem sceptyczny, mówię, nie, to nie dla mnie, to jakieś, kurde, jakieś te mniszki sobie tam robią, to nie, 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 nie dogadamy się. Ale kiedyś w końcu coś pękło i postanowiłem spróbować i moje życie tak realnie zaczęło się zmieniać. Więc na wstępie może zacznijmy, co to jest mindfulness? Mindfulness to nic innego jak uważność, czyli bycie po prostu obecnym w danej chwili. Czyli ja teraz jestem obecny, że to oglądam, że to nagrywam, a ty być może jesteś obecny, że to oglądasz, a być może nie jesteś obecny, bo być może oglądając ten materiał siedzisz sobie na telefonie, tutaj zajadasz sobie lejsika i robisz trzy rzeczy naraz zamiast być tu i teraz. Więc to jest obecność, bycie tu i teraz w jednym momencie, bez oceniania i bez rozpraszania się. I na początku brzmi to banalnie, ale banalne to nie jest, od razu mówię, ale to właśnie taka prostota daje wymierne korzyści. I to pozwala nam zauważyć nasze myśli, to co robimy, bez po prostu dawania im się porwać, bo po prostu jesteśmy tu i teraz i wiemy, co się dzieje. Zamiast żyć na takim autopilocie. I zanim zacząłem praktykować to mindfulness, to stres był takim moim, kurde, arcywrogiem. Zajmowałem się milionem rzeczy naraz, co pogłębiało moje przytłoczenie. I mindfulness nauczyło mnie po prostu zwolnić i zacząć po prostu dostrzegać, co naprawdę ma znaczenie i co naprawdę jest ważne. Więc zamiast martwić się o wszystko naraz, że tu trzeba zrobić to, tu to, tu to, tu to, to po prostu zacząłem się skupiać na jednej, maksymalnie jednej rzeczy naraz. Więc multitasking, od razu tutaj mówię, nie tędy droga. I generalnie zanim mindfulness stanie się twoim życiem, to będzie to nie takie proste, więc ja tutaj proponuję zacząć od krótkiego ćwiczenia, aby zacząć po prostu. Więc na początku wystarczy kilka minut dziennie. Po prostu usiądź w ciszy, zamknij oczy, weź kilka głębokich wdechów i po prostu skupiaj się na swoim oddechu. A jeżeli nie na oddechu, to po prostu skupiaj się na swoich myślach, ale ich nie oceniaj, tylko po prostu patrz, jak one, jak chmury takie. Wyobraź sobie, że twoja myśl tutaj chmurka jest, okej, tutaj się została bardziej przy twojej głowie, no to widzisz ją, nie oceniasz jej, po prostu widzisz i ona po czasie odlatuje i kolejna chmurka wpada. I to jest takie proste. I to ćwiczenie nie jest trudne, chociaż czasami jak masz tam fiu bździu w głowie, no to może to ciężej być to załapać, jak to działa, ale generalnie uważam, że praktykowanie tego długoterminowo daje wymierne korzyści i to jest po prostu medytacja tak zwana. Więc polecam to robić. I mindfulness pomaga mi po prostu w codziennym życiu, bo już po kilku tam, jak zacząłem medytować, bo to o to chodzi, mindfulness to generalnie medytacja, ale nie potrzebujesz do tego żadnych aplikacji. Możesz to zacząć robić teraz, albo możesz to robić z konkretną apką. Mito, rybka, obojętnie. Ale po jakimś czasie zacząłem zauważać, że to faktycznie działa, że jestem mniej zestresowany. No teraz to ja się w ogóle nie stresuję, bo po prostu jakby praktykuję stoicyzm, ten mindfulness, więc to naprawdę jakby widzę, że mam kontrolę nad swoim życiem większą, niż mi się wydaje. I właśnie przez to potrafię lepiej zarządzać swoją energią, a trudne sytuacje, które kiedyś były przytłaczające, stają się po prostu łatwiejsze do zniesienia. I od razu mówię, że to nie jest jakaś magiczna formuła na życie bez stresu, bo pewnie będą w moim życiu i w twoim życiu takie sytuacje, co po prostu cię zgniotą, co po prostu cię powalą ryjem na glebę i pewnie takie sytuacje będą, bo po prostu takie jest życie. I mindfulness to jakby nie ma jakichś magicznych technik, ale mindfulness po prostu pozwala ci dojść do presji życia w inny sposób. Czyli zamiast walczyć się z tym, co cię przytłacza, zamiast walczyć ze swoimi myślami, zamiast generalnie się przejmować, overthinkować, siedzieć w swojej bani, to akceptujesz życie takie, jakie jest tu i teraz i po prostu uczysz się z tego i to pozwala ci iść do przodu i piąć się do przodu. I to sprawia, że ty się uczysz i zdajesz sobie sprawę, że masz więcej kontroli w codziennych sytuacjach i że to nie emocje tobą miotają i że to nie czynniki zewnętrzne mają jakby panowanie nad twoim ciałem, tylko że ty realnie masz wpływ na to, jak ty reagujesz w większości sytuacjach. I często sytuacje stresujące nie są takie poważne, często, nie zawsze, nie są takie poważne, jak nam się wydaje. I właśnie dzięki mindfulness ty możesz to ogarnąć i zdać sobie z tego sprawę, zamiast żyć w nieświadomości. Więc mindfulness, uważam, to nie jest technika relaksacyjna, którą sobie zrobisz raz i wszystkie twoje problemy znikną, tylko uważam, że to jest styl życia i trzeba to po prostu robić codziennie, małymi kroczkami. Minuta dziennie, spoko. 2 minuty dziennie, spoko. 5 minut dziennie, spoko. Masz czasem 20 minut dziennie, spoko, szacun, rób to. Bo to jest po prostu, mindfulness to jest sposób życia, który pomoże ci walczyć ze stresem, lepiej radzić sobie ze stresem, presją, codziennymi obowiązkami, codziennymi wyzwaniami. Jeśli kiedykolwiek czujesz się przytłoczony albo że czujesz, że życie cię po prostu zgniata i że już nie wyrabiasz, to spróbuj sobie mindfulness. Spróbuj wprowadzić te kilka minut uważności dziennie na start. Nawet minuta dziennie będzie w porządku, chociaż ja tutaj tak z 5 bym zalecał. I właśnie to może będzie taki początek zmiany, której szukasz tak naprawdę. No więc dziękuję za obejrzenie. To by było na tyle z mojej strony. Jeśli uważasz, że materiał był wartościowy, to koniecznie zostaw komentarz, jakie ty masz podejście do mindfulness i jak ty operujesz z tym, czy może w ogóle korzystasz, czy nie korzystasz. Daj znać koniecznie w komentarzu, a ja się żegnam. Do następnego.